Jednym z najbardziej fascynujących elementów obcowania ze światem diamentów jest doświadczanie ich różnorodności. Mówi się, że diamenty są jak płatki śniegu. Każdy jest inny. Jak w takim razie podjąć decyzję, jak dokonać wyboru tego pierwszego diamentu, który czasem pozostaje jedynym, ale bardzo często staje się początkiem kolekcji? Wbrew pozorom nie jest to bardzo trudne. Opowiem teraz o tym, co warto wziąć pod uwagę przed podjęciem decyzji. Diamenty to różnorodność, również różnorodność w sferze cenowej. Diament może kosztować tyle, ile kosztuje dobry samochód albo nieruchomość, ale może też kosztować tyle, ile kosztuje typowe dobro konsumpcyjne, które kupujemy o wiele częściej niż wspomniane wcześniej rzeczy. A zatem jedna z pierwszych decyzji, jakie warto podjąć, myśląc o wejściu do świata diamentów, to decyzja o kwocie, jaką zamierzamy przeznaczyć na zakup. Diamenty najczęściej wyceniane są według czterech parametrów. Te parametry to masa, kolor, czystość i szlif. Taka metoda wyceny diamentów, najbardziej popularna, znana jest pod nazwą zasady 4C. I ta nazwa ta pochodzi od angielskich terminów składających się na poszczególne C. To jest karat, kolor, clarity i cut. Niezależnie od tego, czy kupujemy diament z myślą o oprawieniu go jako biżuterię, czy z myślą o zabezpieczeniu naszego majątku i przeniesieniu jego wartości w czasie, warto jest podjąć decyzję na samym początku myślenia o nabyciu diamentu, czy interesuje nas diament jak największy kosztem pozostałych parametrów, czyli koloru, czystości i szlifu, czy wręcz przeciwnie, jesteśmy zainteresowani diamentem o parametrach doskonałych albo prawie doskonałych, a jesteśmy gotowi nabyć diament mniejszy, ale spełniający jak najwyższe wymagania jakościowe. Bardzo ważnym elementem w procesie decyzyjnym dotyczącym wyboru diamentu jest certyfikat. Nie wszystkie certyfikaty obecne na rynku spełniają międzynarodowe wymagania i są rozpoznawane na rynkach. Warto pamiętać o tym, że uznawany certyfikat daje nam również gwarancję tego, że diament, który kupiliśmy, rzeczywiście posiada parametry, za które zapłaciliśmy. Najbardziej znanymi wydawcami certyfikatów są takie podmioty jak GIA, IGI czy HRD. Warto, podejmując decyzję o zakupie diamentu, dbać o to, żeby diamentowi towarzyszył certyfikat jednego z takich właśnie uznanych wydawców. Uznane instytucje certyfikujące dają nam też gwarancję, że diamenty nie pochodzą z tak zwanych krwawych źródeł. To znaczy z obszarów, gdzie toczą się wojny finansowane ze sprzedaży diamentów lub z obszarów, gdzie finansowany jest terroryzm.
Bardzo ważnym elementem nabywania diamentów, których jakości możemy być pewni, jest nabywanie ich z legalnych źródeł. Oczywiście gwarantem tego, że diament pochodzi z legalnego źródła, jest zaopatrzenie go w jeden z wymienionych certyfikatów, ale też należy unikać kupowania diamentów bez wad czy kupowania diamentów w przypadkowych miejscach i z nieznanych źródeł. Opowiedziałem trochę o wchodzeniu w świat diamentów, ale myślę, że takim najlepszym doświadczeniem niezbędnym, żeby świadomie w niego wejść, jest spotkanie z profesjonalistą. W tym celu zapraszam do salonów Goldenmark, do których można po prostu wejść w dowolnym momencie. Jesteśmy otwarci na Państwa wizyty. Można też się umówić na spotkanie z profesjonalnym doradcą, wykorzystując mail, telefon, firmowy czat. I jestem przekonany, że dopiero doświadczenie tych cech, o których tutaj mówiliśmy, wielkości, barwy, czystości szlifu, zobaczenie, co to w praktyce oznacza pod okiem i przy wsparciu profesjonalnego doradcy, pozwoli na podjęcie naprawdę świadomej decyzji. Więc gorąco zapraszam i życzę fantastycznych doświadczeń w świecie diamentów.